Cześć, tu Magda z kanału MintFlow. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pierwszy dzień nowego roku, nowy rok, nowa ja i stary rower. <laughs> Jedziemy na wycieczkę. Zabiorę Was na promenadę Anglików, ale właśnie dojechaliśmy do portu i strasznie tu wieje. Tak do Was mówię, jakbym do Was szeptała, <laughs> ale to dlatego, że zasłaniam mikrofon od wiatru. No i co? pierwszego stycznia to jest może dobra okazja, żeby opowiedzieć trochę o tym, jak we Francji się świętuje Sylwestra i Nowy Rok. A może nawet nie tyle we Francji, co tutaj na Lazurowym Wybrzeżu, no bo oczywiście ja nie byłam w innych miastach, nie wiem, jak to wygląda, ale tutaj w Sylwestra przede wszystkim nie ma takiego zwyczaju, żeby tydzień przed i tydzień po puszczać petardy. Nie ma fajerwerków w środku nocy przez dwa tygodnie, tylko bardzo niewielka ilość w Sylwestra przez, nie wiem, pięć do dziesięciu minut. Może są jakieś wybuchy, wystrzały, natomiast yy, tak poza tym nie. I to jest, myślę, bardzo fajne, no bo wiadomo, yy, różne zwierzęta po prostu się tego boją strasznie. Drugi zwyczaj jest taki, że w zasadzie większość imprez kończy się zaraz po północy. Czyli, nie wiem, wybija północ, składamy sobie życzenia i tyle. <laughs> I się ludzie rozchodzą do domów. Więc jeśli ktoś jest przyzwyczajony do takich imprez do białego rana, no to raczej nie tutaj. No na pewno są osoby, które też tak to świętują. Natomiast generalnie zwyczaj jest taki, że raczej po prostu po dwunastej już się wszyscy rozjeżdżają do domów. My w ogóle <laughs> spędzaliśmy Sylwestra totalnie nie we francuskim stylu, w tym sensie, że w naszej grupie <laughs> nie było ani jednego Francuza. Mieliśmy grupę polsko-brazylijsko-hinduską i to była super impreza. Słuchaliśmy hitów właśnie i polskich, i hinduskich, i francuskich, i brazylijskich. I była super zabawa. Jedliśmy praktycznie potrawy z każdej z kuchni z tych krajów. I no i super. No, bawiliśmy się trochę dłużej niż do północy, ale też bez przesady. Dzięki temu dzisiaj wszyscy nie są wykończeni i na przykład my mogliśmy się wybrać na wycieczkę rowerową. I teraz Wam troszkę pokażę promenadę Anglików właśnie z perspektywy roweru. Teraz się tak właśnie chowałam za autobusem, bo za autobusem nie wiało. <laughs> Kto wymyślił, że w piątek drugiego stycznia pójdzie do pracy? Ja. Ale to było takie bardzo strategiczne działanie, bo przyjdę sobie jeden dzień i mam weekend. A jakbym wróciła po wakacjach w poniedziałek, no to bym musiała wytrzymać cały tydzień. I może być trudniej, prawda? Dzisiaj mam taki dzień rozgrzewkowy, rozbiegowy, organizacyjny. Mm, ale też musiałam załatwić jedną rzecz dla klienta, a mianowicie w jego imieniu odebrać mieszkanie, które będzie teraz wynajmował. W Monako jest taki zwyczaj, że jak ktoś wynajmuje mieszkanie, to trzeba zrobić taki a la raport na wejściu i to właśnie robi komornik. Mm, najczęściej. Praca komornika ma trochę szersze zastosowanie niż w Polsce, nie tylko ściągają długi, ale też właśnie robią takie przeglądy mieszkań, e, gdzie sprawdzają, wiecie, czy wszystkie sprzęty działają, czy światło działa, czy e, włączniki działają, czy, nie wiem, gniazdka są ok, czy klimatyzacja działa, czy nie ma jakichś plam, zacieków, pęknięć, grzyba. Wszystko sprawdza, dlatego że na wyjściu, jak klient już zdaje mieszkanie, które wynajmował, musi je oddać w dokładnie w takim samym stanie, w jakim je wynajął. Te same kolory ścian, wszystko ma być tak samo. Nie ma być żadnych dodatkowych nowych dziur, więc właśnie ważne jest, żeby taki pierwszy przegląd był bardzo solidnie zrobiony, żeby później na przykład klient nie był posądzony o rzeczy, których nie zrobił. No i ja dzisiaj właśnie będę miała taki przegląd mieszkania dla mojego klienta. Zobaczymy, co tam z tego wyniknie. Mieszkanie ma być odświeżone, wszystko ma tam działać. Z samego mieszkania Wam nie mogę pokazać oczywiście. Natomiast jak już mogliście sobie wykoncypować, mieszkanie jest w, w porcie. Więc chociaż Wam pokażę, jaki będzie z niego piękny widok.
Wczoraj jak wracaliśmy z rowerów, pogoda była straszna. Tak wiało, że nie byliśmy w stanie nawet momentami pedałować. Gdzieś tam był taki fragment pod górę i pod wiatr. No to praktycznie staliśmy w miejscu. Rozpacz. Zastanawiałam się, czy w ogóle dojedziemy do domu. Więc dzisiaj jest bardzo przyjemnie. Cieplutko, słonecznie. Wiatr też ustał. No tak to można. Tak to można działać, tak to można mieć wizyty na mieście. Monako, no wiadomo, powierzchniowo nie jest duże. I można naprawdę wszędzie dojść na nogach. Jeszcze dodatkowo jest taki system wind, który pomaga się dostać z tych e, niższych partii do wyższych w parę sekund. E, więc naprawdę, jak tylko jest możliwość e, tutaj coś załatwić na mieście, to ja staram się wszędzie chodzić. No bo zazwyczaj i pogoda dopisuje i po prostu jest przyjemnie. Zaraz wejdę na targ świąteczny i zobaczymy, czy wygląda troszkę inaczej w taki przyjemny dzień niż jak Wam ostatnio pokazywałam w deszczu. Zaryzykuję stwierdzenie, że to miejsce ożyło. Ludzie się znaleźli, nigdzie się nie zgubili, po prostu byli pochowani i dalej jeszcze się cieszą świątecznym klimatem. Ale zobaczcie, ta kolejeczka dalej pusta. Ale dobrze wiedzieć, że ktoś tego używa, że się nie zmarnowało. O, jeszcze coś widzę. Patrzcie, jakie tu się mięso robi. O, to się chyba już trochę przyjarało.
Święta, święta i po świętach, ale ja sobie jeszcze podtrzymuję świąteczny klimat piżamką, poduszeczką. Choinka będzie u nas stała tak długo, jak nie zaczną z niej spadać bombki, bo już tak obeschnie. Ym, I jak najwięcej takich elementów, które nam towarzyszyły przez ten ostatni miesiąc, chcemy utrzymać jak najdłużej, dlatego że teraz przychodzi ta najgorsza część zimy. Dzisiaj jest trzeciego stycznia i tak jak do tej pory było oczekiwanie na święta i święta, no tak teraz przychodzi taki smutniejszy, mm, okres, ciągle zimowy, w oczekiwaniu na wiosnę. My tak długo jak to jest możliwe trzymamy się tych naszych świątecznych zwyczajów. Mi jeszcze został weekend, zanim tak na sto procent ruszę, y, z powrotem do pracy, więc mam zamiar jeszcze sobie, mm, tak bardzo cozy, y, ten czas spędzić. Mm, to, co robiliśmy do tej pory, to oczywiście oglądanie shity świąteczne hity na Netflixie. Em, graliśmy też w taką grę, nie wiem, czy znacie, Skyjo. My już mamy tą grę od kilku lat, ale ona najczęściej wraca do łask właśnie w długie zimowe wieczory. Super gra, od dwóch osób już, y, wiedzie, ale im więcej osób, tym lepiej, chyba nawet do ośmiu może w nią grać. I mm, jest emocjonująca, <laughs> ma dużo zwrotów akcji, e, także polecam. U nas się super sprawdza. Mam taki mały kominek, który też sobie włączamy, taki malutki, mm, kupiony na Amazonie, polecam. E, także on też jak najbardziej wjeżdża, ciepłe kakałko, no te wszystkie rzeczy kojarzą mi się z takim przyjemnym zimowym czasem i mam zamiar je jeszcze podtrzymywać, żeby mi się miło żyło, e, zimą <laughs> po prostu, żeby sobie jak najbardziej umilić ten czas. Natomiast nowy rok to też nowy projekt i ja zamierzam już od teraz planować remont kuchni. Nasza kuchnia woła o pomstę do nieba. Jest to jedno z ostatnich pomieszczeń. Oprócz kuchni został nam jeszcze salon, który musimy wyremontować. Kuchnia pamięta bardzo zamierzchłe czasy. Jest zbiorem bardzo wielu dziwnych elementów z epoki słusznie minionej albo rozwiązań jakichś takich ekonomicznych, które akurat nam wpadły w ręce w danym okresie. Natomiast teraz zasłużyła po tych wszystkich <laughs> latach, żeby zyskać swój jakiś taki spójny kształt i pomysł jeden na całe to pomieszczenie. No i pomysłów mam mnóstwo, natomiast oczywiście mm, muszę się zgodzić, z, moje pomysły muszą się zgodzić z pomysłami innych domowników. No i też um, musimy wiedzieć, o czym mówimy, bo jak się okazało przy remoncie poprzednich pomieszczeń, kiedy sobie rozmawiamy o tym, jaką kto ma wizję, to nasze wyobrażenia w głowie tego, co mówi druga osoba, są zupełnie inne niż ta osoba ma na myśli. I kiedy ona realizuje ten swój pomysł, to się okazuje, że nie mieliśmy tej samej wizji tego pomysłu, więc no najbezpieczniej będzie po prostu znaleźć jak najbardziej zbliżone inspiracje do tego, co, co mamy w głowach, żeby sobie to poprzekazywać, no i znaleźć jakiś konsensus. Nie jest o to łatwo. To nie są łatwe rzeczy. Więc stay tuned. Ja na pewno to będę relacjonować, dlatego że uważam, że content remontowy to jest po prostu złoto. To są najlepsze rozmowy, najlepsze fuck-upy, najśmieszniejsze momenty. No i później koniec końców efekt jest świetny, więc um, no nie mogę się tego doczekać, ale nie planujemy tego wcześniej niż w wakacje, letnie wakacje. Więc na razie mam taki czas na właśnie przygotowanie, na omówienie y, taktyki, na inspirację, na też przygotowanie budżetu do tego wszystkiego. No i jeśli na przykład przy, dojdzie do tego, że będziemy potrzebować jakichś, nie wiem, mebli na wymiar albo bardziej profesjonalnego projektu od architekta, no to, no to na to wszystko potrzeba czasu, więc myślę, że już trzeciego stycznia to jest ten dzień, kiedy warto się za to zabrać i tak zamierzam zrobić. No i to jest taki mój też pomysł, żeby przetrwać zimę, bo to jest planowanie czegoś, co w założeniu ma być przyjemne, e, powinno nam umilić ten czas. Czwarty dzień stycznia, nowy rok, stare dobre nawyki. Jedziemy na tenisa. To jest pierwszy raz w tym roku, Ale w ogóle pierwszy raz od kilku miesięcy, co jest absolutnie mm, niedopuszczalną przerwą, po której znowu się będę musiała wszystkiego uczyć od nowa, a mojego trenera tu nie ma. Więc coś tam próbowałam wczoraj jeszcze w internecie sobie pooglądać, przypomnieć, ale no wiadomo, najlepiej by było po prostu ćwiczyć regularnie, ale jakoś tak nie było woli w narodzie, żeby ze mną grać, a wiadomo, no tenis jest taką dyscypliną, że ze dwie osoby by się przydały, a jak już była wola, no to nie było wolnego kortu, ogólnie się nie składało, ale dzisiaj się udało, jedziemy. Jest dziewięć stopni, więc dosyć zimno, ale dobrze, będzie motywacja, żeby trochę pobiegać, się rozgrzać. Mega się jaram, bo bardzo lubię grać w tenisa. Szkoda, że nie mam takiego partnera, który chciałby ze mną grać regularnie. No ale jest tak jest. Zobaczymy. Będę to nagrywać, ale nie wiem, czy to pokażę.
Jak się już zacznie ruszać na korcie, to oczywiście momentalnie się rozgrzewa. Ale przy tym bieganiu było mi zimno w uszy, a ja nie znoszę, jak mi zimno w uszy i zaczęłam kwestionować sens całej tej wyprawy. W ogóle mm, człowiek się zgrzeje, po czym przez chwilę się mniej rusza, bo umówmy się, z tego grania to jest więcej zbierania piłek niż odbijania, a wtedy to od razu się znowu robi chłodno i mokro, no i ekscytacja siada. Także nie jestem pewna, pomimo mojej wielkiej miłości do tenisa, czy w styczniu i lutym to będzie mój sport. No ale przecież mam remont do planowania, więc mam się czym zajmować. W ogóle na korcie obok byli wyjątkowo dziwni kolesie. Wiadomo, że jak się gra, to czasem piłka poleci na sąsiedni kort, normalne. Nasza wybitna gra też zaowocowała kilkoma takimi wycieczkami. I zwyczaj jest taki, że te piłki się po prostu od razu zwraca temu, kto je zgubił i tyle. Ale panowie udawali, że nic nie widzą i sobie te nasze piłki zabierali. My też się tam nie wychylaliśmy, żeby robić jakiś przegląd, bo u sąsiadów było dość nerwowo. Jak któryś stracił gema, to momentalnie wpadał w szał. Ja rozumiem jakieś okrzyki, klnięcie czy nawet rzucanie rakietą, ale jeden z nich z nerwów zaczął rzucać ławką. Była opcja, że dojdzie do samookaleczeń, serio. No ludzie, to był jakiś meczyk towarzyski amatorów, a agresja taka, że jasne było, że nasze piłki już poszły na straty. Ale co się poruszałam, to moje i trzysta pięćdziesiąt kalorii miejsca na panetone zrobione. W ogóle to nie mam pojęcia dlaczego, ale po tym treningu zaczęły mi się wyświetlać na Instagramie rolki typu jak wyobrażam sobie, że wygląda mój tenis, a jak on naprawdę wygląda. Nie wiem czemu takie coś mi się wyświetla, nie rozumiem.
To jest niesamowite, jak człowiek sobie ogarnia y, tu, gdzie jest kadr, a w reszcie domu to już nawet nie chcecie wiedzieć, co się dzieje. Powiecie, Magda, no tam za tobą wcale nie jest tak ogarnięte. A ja wam mówię, że jakbyśmy przesunęli troszeczkę w prawo lub troszeczkę w lewo, tu pranie, tam jakieś pudła. Jest środa i myślałam, że będzie troszkę lżejsze to wejście jednak w ten tydzień, w którym zaczynamy w końcu się orientować, jaki jest dzień tygodnia, bo już święta, święta minęły. Jeszcze w poniedziałek miałam jakiś taki zapas energetyczny, że przejechałam na tym, ale już we wtorek ledwo wstałam z łóżka. W ogóle wstawanie, jak jest ciemno za oknem, to uważam za jakiś skandal. Ja w ogóle jestem osobą, która jest typem sowy, czy jak to się tam nazywa. W każdym razie dużo lepiej funkcjonuje wieczorami. Lubię chodzić późno spać i potem muszę te osiem dziewięć godzin spać, żeby być w takiej najlepszej swojej formie. No i świat nie jest skonstruowany dla takich ludzi jak ja, czyli generalnie trzeba wstawać rano do roboty. I tak jak ja sobie bym wstała normalnie ym, w komforcie o dziewiątej rano, no to o dziewiątej rano już jestem w innym kraju w pracy, więc no nie jest to skrojone pode mnie. I za każdym razem, jak jest taka dłuższa przerwa, no to zwyczajnie ja się przestawiam na ten swój tryb właściwy, ten idealny dla mnie, no i potem jak trzeba wrócić do rzeczywistości, no to jest jak jest. Ale zrobiłam sobie moją maczusię, opracowałam swój mm, taki przepis, który jest dla mnie najlepszy, czyli robię ją na mleku sojowym pistacjowym. Podgrzewam sobie to mleko, czy tam niektórzy powiedzą, to nie jest mleko, to jest napój. Więc podgrzewam sobie to coś ym, sojowe, pistacjowe. Część y, przelewam już do zrobionej maczy, część natomiast y, zostawiam taką niewielką ilość, spieniam sobie ją i potem wszystko ze sobą łączę i jest po prostu idealna, taka piankowa formuła. Jest to pyszne i pobudza mnie jakoś tam, no bo ja nie piję kawy. Wczoraj był szóstego stycznia, Święto Trzech Króli, w Polsce dzień wolny od pracy, w Monako i we Francji no nie. Trzeba było normalnie iść do roboty. Nie oznacza to jednak, że Francuzi w żaden sposób nie obchodzą tego święta, dlatego że mają na tę okoliczność specjalne ciasto. Ciasto to nazywa się galette de rois, czyli takie ciasto królów. I właśnie szczególnie szóstego stycznia je spożywają, ale ogólnie jest ono w sklepach dostępne przez cały styczeń.
I występuje w dwóch odsłonach. Pierwsza to jest w formie takiej um, brioszki drożdżowej w kształcie pierścienia. Tą mniej lubię, za tą mniej przepadam. Natomiast um, takim najbardziej typowym i tradycyjnym um, jest to ciasto wykonane z ciasta francuskiego przełożonego nadzieniem. I te nadzienia są różne, ale najbardziej takie klasyczne, podstawowe i chyba też najbardziej popularne jest nadzienie nazywane frangipane, czyli mielone migda-, czyli taka masa z mielonych migdałów em, z masłem i jajkami. Jest to bardzo smaczne. Po przekrojeniu kawałek wygląda mniej więcej tak. Górna warstwa ciasta francuskiego, na dole jest, uu, na dole jest druga warstwa i po środku ta masa. Super, rozwaliłam wszystko. Jest jeszcze jedna charakterystyczna dla tego ciasta rzecz, a mianowicie to, że w środku jest ukryta figurka. Nikt nie wie, gdzie ta figurka jest, dlatego, żeby nie było żadnego oszukiwania, najmłodsza osoba w rodzinie wchodzi pod stół i mówi innej osobie, która kroi ciasto, który kawałek ma być dla kogo. No i potem wszyscy próbują sobie swój kawałek i szukają, czy w ich kawałku jest ta figurka. A figurki są bardzo różne i bardzo często są z jakiejś kolekcji nawiązującej do jakiegoś filmu, bajki albo ważnego wydarzenia. I ten, kto znajdzie taką figurkę, zostaje królem całej imprezy, jest zwycięzcą i dostaje koronę. I takie korony też są dołączone do ciasta. U nas akurat mieliśmy ciasto z kolekcji z figurkami z Harry'ego Pottera, więc korona też jest z Harry'ego Pottera. No i zwycięzca potem łazi w tej koronie cały wieczór. Te figurki, wspaniała pamiątka, no przecież się tego nie wywali. Więc y, gdzie by tu y, trzymać takie figurki? No w jakimś wyjątkowym miejscu. Czy na przykład wyjątkowym miejscem będzie pozytywka z Elzą? Myślę, że to wspaniały pomysł. Nam się już przez te lata zebrało trochę tych figurek, no bo wiadomo, że nie jemy jednego ciasta w roku, tylko je się tego trochę więcej. I czasem były naprawdę fajne kolekcje. Teraz akurat mamy, mm, tak jak mówiłam, Harry'ego Pottera, więc trafił nam się w jednym cieście Snape. Czy on siebie przypomina? No nie wiem. Ale był też Ron w szaliczku z Gryffindora, rude włoski, no to od razu wiadomo, że to Ron. Kiedyś była kolekcja przepiękna z Małego Księcia i był na przykład Lisek. Innym razem był właśnie sam Mały Książę. Um, przy okazji Igrzysk Olimpijskich, czyli chyba dwa tysiące dwudziesty czwarty, um, była kolekcja z tymi maskotkami e, olimpijskimi, czyli tą czapką frygijską.
No, różne inne rzeczy też się zdarzały. Była kolekcja z Asterixa Obelixa. Jeśli ktoś chce zrobić to ciasto sam, no to nie jest to trudna sprawa, szczególnie właśnie jeśli się ma gotowe, już gotowe to ciasto francuskie, no to zrobienie tego nadzienia nie jest jakieś bardzo skomplikowane, a same figurki też można kupić osobno jako produkt i po prostu się bawić samemu, albo zużywać jakieś figurki yy, z poprzednich ciast ponownie. I można sobie zbierać taką kolekcję. Myślę, że to jest bardzo fajna tradycja i te ciasta są naprawdę dobre. Także polecam, jeśli będziecie mieli kiedyś okazję spróbować. Wydaje mi się, że w Polsce nie ma tych ciast, ale jak są, to się zdziwię. Jeśli nie zapomnę, to w opisie tego filmu wrzucę link do przepisu na to ciasto, które kiedyś wrzuciła taka mm, bardzo fajna przewodniczka po Paryżu, Alicja. I ludzie, którzy wytestowali ten przepis, mówią, że najlepsze ciasto wychodzi z jej przepisu. Także jak nie zapomnę, to będzie link do tego ciasta, możecie spróbować sami. Myślę, że to jest super zwyczaj. Nie wiem, dlaczego on nie jest bardziej popularny też w innych krajach. A, w ogóle, właśnie ważna rzecz, ta figurka nazywa się fève, dlatego że w dawnych czasach, jak jeszcze nie było tych figurek, to po prostu ludzie zamiast figurki wsadzali do ciasta ziarno fasoli czy bobu. Także jeśli nie macie figurki, to możecie właśnie tak zrobić. Możecie wsadzić po prostu yy, bób. Także wszystko można sobie samemu zorganizować. A tymczasem ja się spróbuję dobudzić i jadę dalej z tym dniem. Wydaje mi się, że już się dosyć sporo nagadałam w tym vlogu, więc będę powoli kończyć, żeby Was nie zanudzić. Um, a jeśli Wam się podobało, no to tam lajki, suby, fajnie by było, co nie? Natomiast my się widzimy chyba za dwa tygodnie, bo tak się postaram robić te odcinki. Natomiast za dwa tygodnie to już będzie równo rok, od kiedy wrzuciłam pierwszy odcinek na YouTube'a, także nie wiem, będzie trzeba zrobić jakieś podsumowanie, jakieś przemyślenia. No zobaczymy. Zostańcie ze mną i widzimy się wkrótce.
Em, tata jedzie twoim rowerem.
Ojejku, miałam powiedzieć tyle rzeczy i wszystkiego zapomniałam właśnie przez tą, przez tą pogodę. Ja pierdzielę. Zaraz, mnie, zaraz odlecę.
Wczoraj w Polsce był szósty... <laughs> Tylko w Polsce wczoraj był szóstego stycznia. Na, w reszcie świata była inna data.